Ech, jaki mi, jaką mi piosenkę wybrać? Hmm, hmm, hmm. Może ta, dobra, taki mały ja, taki wie, dobra. Albo nie, święta z trojackami. Będę śpiewać. Chodzi magiczny czas, pada śnieg wokół nas. Na niebie piękny blask, trojacki pozdrawiają was. Nadchodzi magiczny czas, śpiewamy los Christmas, świeci milion gwiazd, trojacki pozdrawiają was. Choinka już ubrana, zmiana, prezentów cała fala, bawić się do rana. Święta z trojackami, śpiewaj razem z nami. Święta z trojackami, dzwonimy dzwoneczkami. Nadchodzi magiczny czas, pada śnieg wokół nas. Na niebie piękny blask, trojacki pozdrawiają was. Nadchodzi magiczny czas, śpiewamy los Christmas, świeci milion gwiazd, trojacki pozdrawiają was. Już dziadek na gitarze gra, wszystkie razem już. Święta zostają z nami na sto lat. Święta z trojackami, śpiewaj razem z nami. Święta z trojackami, dzwonimy dzwoneczkami. Nadchodzi magiczny czas. Dobra, już nie chcę tej piosenki. La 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 la. Hmm. Położę sobie telefon. O, kto do mnie dzwoni? Hmm. Gdzie mój telefon? O, tu jest. Halo, tak, dzień dobry. E, na pracę? Oczywiście. Kiedy nadsyłać? Jutro? Dobrze. Do widzenia, miłego dnia. Jest, idę na pracę jutro. O, o. Jupi, jupi, jupi. Dobra, to mi trzeba jakieś ubranie piosenki. Aha, to dobra, to jutro zakładam. I te opaski też, i te okulary. No a co, ja nie mam normalnych okularów. Ech, nie. Idę posprzątać. Dobra.
Kto tam jest, kurwa? Co ty tu? Halo, tak, o hej, spotkamy się. Dobra, za ile? Za... Za dziesięć minut, dobra. U mnie? Dobra, szybko. Jadzie, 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 jadzie. Co mi robi? Co mi robi? Co mi robi? Eee, jakie... Nie wiem, jakie mi ubranie założyć. Dobra, nieważne, jakie zakładam. Dobra, nieważne, to ja tak założyłam. Okulary, ja nie mam jakie. Dobra, tak. Co? Co to? Nie, no ja ci on już dzwoni. Ja pierniczę. Dobra. Lecimy na ten dom. Uff, idź pies. Hej, to dla ciebie dzięki, od razu z was jestem. O, dzięki. Idziemy na górę. Czy idziemy tu? Ona chce to, dobra. To ja postawię, dobra. Dobra, nic mi nie przeszkadza. Pójdziemy się... A, ja nie mam ceny. Aha, za domu. No dobra. No. Z nami pójdzie. Jupi. Ja prowadzę. Dobra. Ja trochę się boję. Nie bój się tej ze mną. Wow, ale pięknie, no. Ale ładnie. Chodź lepiej tam. Tu jest ładniej. Dwie godziny później. Mm. Ona śpi cicho. Mm. Mm. I... Co, co to za dźwięki? Nie, piesku. Już jest noc. Co ja tu robię? Ty tu już na to. To chodź. Czekaj. Prawie zapomniałam. Leć.
Dobra, jesteśmy, to ja jeszcze pójdę się pokąpać. Dobra, mi nie przeszkadza. To ty gdzie będziesz spać? E, no gdzie mogę? <laughs> Nie, nie. Co mogę z tobą? Nie, tylko nie na jednym. Dobra, to mogę tu. Dobra. Spoko. Możesz tu. Dobra, to ja idę się pokąpać. Mm. To od razu sobie jeszcze... Nie, maskę nie. Piżamkę. Hmm, jaką mi wybrać piżamkę? Tu królicki. Dobra, dzięki. No to ja idę. Ty idź już, kochanie. Nie, nie do ciebie. Aha. Wreszcie jadę na pracę. Jutro dużo. Jutro jeszcze dużo pracy mam. Ech, dobra, idę się kąpać. Nie, dobra, gdzieś światło. Lepiej to włączę, no. Spoczko. Dobra. Mm. Dobra, zdejmuję. No tylko prawie nic nie widzę, ale nieważne. O, jak cieplutko. Fajnie tu. Dobra, już. Nie piszę. Najpierw chcę to. Matko, jeszcze chcę do toaletki. No dobra, już mogę iść spać. Tylko umyję jeszcze zęby, dobra, nieważne, nie będę już myć. Bo już jest bardzo późno. Mm. Dobra. Oj, zapomniała światło wyłączyć. Dobra, lecimy, lecimy. Tak, rodziców pokój zobaczę. Dobra, skoki. Teraz lecimy. Dobra, spoczko. Lecimy. Jestem. Dobra. Ty się nie spisz, a co, nie? No to idź już spać. No dobra, dobra. Mm. Jeszcze raz tak zrobię, ja cię wykąpię. Matko, jaka ty... Mm, mm, mm.
Mm. O matko, o matko, do pracy dzisiaj. Halo, wstawaj, no co? Ja lecę na pracę, to z psem. Dobra, już. Nieważne, nie będę. Dobra, to tak. Dobra, to tak nie bierz. Dobra. Torba. Nic bo to. Kurde, nie ma. Dobra, to torbę biorę. Telefon do pracy to jest. E, dobra. Mm, jeszcze coś? Nie. Dobra, pa. Nie, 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 książkę. Dokumenty, dokumenty. Gdzieś u mnie było w szafce. Dobra. Dobra, mam. Chowam do torby. Dobra, lecę, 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 lecę. Szybko, szybko, szybko. Dobra, to tak jakby tego nie było. A, subskrybujcie kanał. No i to chyba zaraz będzie koniec. Jutro będzie druga część. To jako ja będę za pracę. No bo od tej nowej o tą. No nie wiecie chyba o, o jakiej chodzi. O tą chodzi pracę. O tą pracę chodzi. No i to naura. Tylko ja wam pokażę, ile ja mam subskrypcji. No ja i czekam. Czekam, czekam. Sorry. O! Nabijajcie więcej. Tyle. Ja mam tyle subskrypcji. Nabijajcie na tysiąc. Ja mam tyle. Ja mam tyle subskrypcji. O. O tyle. Nabijajcie do tysiąc. Please. I naura.